Nasze domy, pola, łąki oraz las. Tu sąsiedzi, tu znajomi, tutaj miło spędzisz czas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, mieszka każda i każdy z nas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, spokojnie płynie czas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, król Sobieski lipy sadził. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, można serce swe zostawić. Tu jest kamień, była ruda, każdy o tych skarbach wie. Wiele rodzin z naszej wioski dzięki nim żywiło się. Tutaj ojciec oraz dziadek uprawiali ziemię tą i nam właśnie przekazali, aby kochać własny dom. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, mieszka tutaj każdy z nas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, spokojnie płynie czas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, król Sobieski lipy sadził. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, można serce swe zostawić. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, mieszka tutaj każdy z nas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, spokojnie płynie czas. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, król Sobieski lipy sadził. W Choroniu, w Choroniu, w Choroniu, można serce swe zostawić. Można serce swe zostawić.
W pionie tylko?
Nie da się.
Dobra, niech będzie w pionie.
Tak. No to
Dziewczyno, nie kochaj bogatego. Dziewczyno, nie kochaj bogatego. Bogactwo, uroda szybko minie, miłość wzajemna nie zaginie. Bogactwo, uroda szybko minie, miłość wzajemna nie zaginie. Dziewczyno, Nie kochaj tylko mego. Dziewczyno, nie kochaj tylko mego, bo są swoich chciwość to rzeczy złe. Moja dziewczyno, nie kochaj mnie. Bo są swoich chciwość to rzeczy złe. Moja dziewczyno, nie kochaj mnie. Dziewczyno, nie krasuj i nie smuć się. Dziewczyno, nie krasuj i nie smuć się, bo twoja uroda koło płynie, jak rwąca rzeka, co w płynie. Bo twoja uroda koło płynie, jak rwąca rzeka, co płynie. Dziewczyno, nie płacz, a uśmiechnij się. Dziewczyno, nie płacz, a uśmiechnij się. Bo najmilszy tak znajdzie, choć miałbyś szukać w całym świecie. Bo twój najmilejszy tak znajdzie cię, choć miałbyś szukać w całym świecie. Dziewczyno, pokochaj ty biednego. Dziewczyno, pokochaj ty biednego, bo wspólna miłość taka będzie, śliczna jak gwiazdka tam na niebie. Bo wspólna miłość taka będzie, śliczna jak gwiazdka tam na niebie. Bo wspólna miłość taka będzie, śliczna jak gwiazdka tam na niebie.
Nie słychać braw w ogóle.
No nie ma za co. Tam koło młyna rosła kalina, kto jej nie sadził i nie podlewał, niech jej nie ścina. Kto jej nie sadził i nie podlewał, niech jej nie ścina.
Ja jej nie sadziłem, Lecz ścinał będę do ciebie, dziewczę, dziewczę, do ciebie chodził nie będę. Do ciebie, dziewczę, dziewczę, do ciebie chodził nie będę. Byłem u ciebie tylko dwa razy, żebyś nie miała, nie miała, żebyś do mnie urazy. Żebyś nie miała, nie miała, żebyś do mnie urazy. Skąd bym do ciebie urazę miała? Kiedym cię chłopcze, kiedym cię chłopcze bardzo kochała. Kiedym cię chłopcze, kiedym cię chłopcze bardzo kochała. Tam koło młyna stoi dziewczyna. Daj mi młynarzu, młynarzu, daj mi swojego syna. Daj mi młynarzu, młynarzu, daj mi swojego syna. Swojego syna, mego kochanka. Będą mnie wołać, wołać mnie będą młoda młynarka. Będą mnie wołać, wołać mnie będą młoda młynarka. Będą mnie wołać, wołać mnie będą młoda młynarka.
Wielkie brawa, zespół śpiewaczy Choronianki grał i śpiewał dla Państwa i są brawa, ja je słyszę. Teraz tak, teraz pan Roman również słyszy brawa, bardzo dziękujemy za te brawa.
Goście jadą koło mego sadu, do mnie nie przyjadą, bo nie mam posagu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Chodzę wam posagu, ani z tego domu, jeszcze nie ma króla, nie dała nikomu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Powiadają ludzie, że ja malowana, a ja u matuli ładnie wychowana. To i hola, hola, la, to i hola, hola,
Oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la. Żeby mnie dziewczyna nie ożeniłby się, modre oczy miała, spodobała mi się. Oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la. Modre oczy mają, na się spoglądają, to komu do tego, że tak się kochają. Oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la.
Jeszcze raz wielkie brawa dla zespołu Choronianki. I tutaj pani wójt z takimi drobnymi gadżetami, upominkami przybywa na scenę, żeby wręczyć szefowej pani Danusi. Pani Danusia tutaj już wychodzi i odbiera upominki. Serdecznie, serdecznie dziękujemy. Zespół śpiewaczy Choronianki z Choronia. A teraz, szanowni państwo, pozostajemy w klimacie muzyki biesiadnej, bo już za moment, za momencik na scenie zespół śpiewaczy Jarzębina z Żarek Letniska. Zespół powstał w dwa tysiące dziewiątym roku, bierze udział w przeglądach folklorystycznych, między innymi w organizowanej przez Gminny Ośrodek Kultury i Folkloriadzie Jurajskiej, a także w wielu wydarzeniach organizowanych w gminie Poraj. Instruktorem muzycznym zespołu jest pan Zdzisław Zasuń. Szanowni Państwo, zespół śpiewaczy Jarzębina. Szanowni Państwo, zanim zespół będzie gotowy do swojego wykonu, ja powiem tylko, że ten mini koncert dedykowany jest naszym wspaniałym sponsorom wspierającym tym razem, którymi są Goldnet Kredka, Hydromirex, Elton, M-Broker, Krok po Kroku, Szkoła Języków Obcych, Zomax, Orlen, Stacja Paliw w Poraju i firma Omega Transport. Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim naszym wspaniałym sponsorom, a my zachęcamy Państwa do odwiedzania stoisk. Stoisk e, promocyjnych z rękodziełem, stoisk z naszymi wspaniałymi potrawami regionalnymi. Oczywiście zapraszamy do stoiska Sanepidu, to jest stoisko informacyjno-promocyjne które mieści się tutaj obok sceny. Zapraszamy serdecznie, korzystajcie Państwo ze wszystkich atrakcji, jakie dla Was przygotowaliśmy. Degustujcie potrawy regionalne, które przygotowały koła gospodyń wiejskich działających na terenie gminy Poraj i nasi wspaniali, niezastąpieni emeryci z Choronia. Nie wiem, czy emeryci z Choronia mnie słyszą, ale już teraz bardzo, bardzo gorąco dziękujemy Wam. Znowu powiedziałam to słowo. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Wam za wszystko, co robicie na chorońskich prażuchach, a w zasadzie wiele, wiele dni wcześniej, kiedy to te potrawy są przygotowywane. Szanowni Państwo, przed Państwem zespół śpiewaczy Jarzębina.
Jest drożyna jest, przez caluszką gdzieś, wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Jak jeść nosiła, Boga prosiła. Oj, żebym ty mój Jasieńku, ja twoją była. Oj, żebym ty mój Jasieńku, ja twoją była. Ja będę twoja, a ty będziesz mój.
Tylko proszę cię, Kasieńko, z innymi nie stój. Tylko proszę cię, Kasieńko, z innymi nie stój.
Będę ja stała i rozmawiała, bo od ciebie, mój Jasieńku, słowa nie miała. Bom od ciebie, mój Jasieńku, słowa nie miała. Chodzi po sieni, suknia w zieleni. Oj, poczekaj, mój Jasieńku, chodź do jesieni. Oj, poczekaj, mój Jasieńku, chodź do jesieni.
Coś ty za pani, że gardzisz nami? Tyle twego mająteczku, wianek druciany. Tyle twego mająteczku, wianek druciany.
A coś ty za pan, że ja czekać mam? Tyle twego mająteczku, czapka i suk mam. Tyle twego mająteczku, czapka i suk mam. Nad moim wiankiem rodzina płacze, a nad twoją marną czapką czarny kruk kracze. A nad twoją marną czapką czarny kruk kracze. Po co mi diamenty, po co drogie perły, skromny jest majątek mój. Wszystko, co posiadam, to jest mój talizman i czerwony ten korali sznur. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam. Nie mam góry złota, ze wszystkich bogactw, ja korale tylko mam. Dam ci ten talizman, miłość tobie wyznam, on przyniesie teraz szczęście nam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, Co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go mam.
Dziękujemy za brawa, dziękujemy, miło nam było. I grać będziemy jeszcze jeden utwór.
Stoi Andzia w ogrodzie, po kolana we wodzie. Stoi Andzia w ogrodzie, w ogrodzie, po kolana we wodzie. Stoi Andzia w ogrodzie, w ogrodzie, po kolana we wodzie. Chłopcy się tam zebrali i na Andzię wołali. Tam się chłopcy zebrali, zebrali i na Andzię wołali. Tam się chłopcy zebrali, zebrali i na Andzię wołali. Andziu, Andziu kochana, chodź z nami do siana. Andziu, Andziu, kochana, kochana, chodź z nami do siana. Andziu, Andziu, kochana, kochana, chodź z nami do siana. Co ja bym tam robiła, mama by mnie zabiła. Co ja bym tam robiła, robiła, mama by mnie zabiła. Co ja bym tam robiła, robiła, mama by mnie zabiła. A ty mamie tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź. A ty mamie tak powiedz, tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź. A ty mamie Tak powiedz, tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź. To się mama ucieszy, że jej córka nie grzeszy. To się mama ucieszy, ucieszy, że jej córka nie grzeszy. To się mama ucieszy, ucieszy, że jej
Córka nie grzeszy. Dziękujemy bardzo, życzymy przyjemnej zabawy i do widzenia Państwu. Panie jeszcze pracują, ja już mam wolne.
I szan... Panie pracują i zapraszają do swojego stoiska K G W Jarzębina, przypominam. Same smakołyki dla Państwa tam czekają. I pani wójt tutaj z drobnym upominkiem od nas, od organizatorów dla pań. I oczywiście pan Zasuń też tam coś dla siebie znajdzie. Szanowni Państwo, zespół Jarzębina, poproszę o brawa.